Będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj chciałem porozmawiać o jasnowidzach. Jest ich trochę w Polsce <laughs> i na świecie też. Ja bym zaczął od świętego Piotra. Święty Piotr przechodził przez jedną z miejscowości w Grecji i tam były dwie niewolnice, które wróżyły. Przepowiadały przyszłość. Ich właściciel miał ogromne pieniądze z tego, z przepowiadania przyszłości przez swoje niewolnice. Piotr nałożył na nie ręce i one straciły całkowicie swoją moc, swoją możliwość przepowiadania przyszłości. Piotr uznał, że to złe duchy były w tych kobietach. No, właściciel się zdenerwował, wyrzucił Piotra z miasta, ponieważ stracił ogromne pieniądze. Dzisiaj jest identycznie. To znaczy ludzie, którzy przepowiadają przyszłość, nie są w stanie tego robić od siebie. Podpowiadają im aniołowie, albo dobrzy, albo źli. No i historia jest taka, że my musimy sami określić, kto im pomaga, czy dobrzy aniołowie, czy źli. Jeśli ktoś bierze pieniądze za przepowiadanie, to na pewno jest od złego. Jeśli ktoś przepowiada daty konkretne, że jutro się to stanie, pojutrze się to stanie, to także jest od złego, ponieważ daty przyszłości zna tylko Bóg, a szczególnie końca świata. A szczególnie końca świata. Także opowieści typu, że w tym roku, w marcu, albo w kwietniu, albo tam w maju, w czerwcu, w grudniu coś się stanie, to bzdury. Natomiast aniołowie źli i dobrzy znają trochę przyszłości. Źli też i dobrzy też. Wszystko zna tylko Bóg Ojciec. No i od nas zależy, kogo będziemy słuchać, tak? Czyli na przykład ojciec Pio przepowiada, znał przyszłość, ale miał stygmaty, które potwierdzały jego łączność z Bogiem. Wielu świętych znało przyszłość, między innymi siostra Faustyna, siostra Łucja, która mówi o III wojnie światowej. Ale zwróćmy uwagę, że siostra Łucja, kiedy mówi o III wojnie światowej, to ona nie przepowiada daty ani roku, kiedy to się stanie. Ona mówi ogólnie o tym, co się stanie. Także każdy człowiek, który pobiera pieniądze za swoją wiedzę, jest zdecydowanie od złego. Każda wróżka, która mówi na końcu proszę co łaska, to złego. Także musimy być rozsądni i z dala od złych, bo ci, którzy wspomagają się aniołami złymi, to z nami zrobią tylko nieszczęście. Słuchanie ich to typowe nieszczęście. Czyli jeśli wróżka się skumała z diabłem, to działa w ten sposób, że diabeł musi powiedzieć kilka prawd jej. Czyli przychodzimy do niej, mówimy, a jak ja się nazywam, a ile mam dzieci i tego, i ona mówi prawdę.
Musimy, jeśli człowiek zaufa wróżce, to w tym momencie dopiero zaczyna się problem. To znaczy najpierw szatan mówi kilka prawd, tak żeśmy uwierzyli, a potem w najważniejszym momencie naszego życia przychodzimy, mówimy, czy mąż mnie zdradza, to szatan wtedy mówi tak na przykład. Mówi odwrotnie, tak żeby zniszczyć nasze życie. No i my ufamy, bo 5 razy powiedziała prawdę, no to ten szósty musi być też prawdziwy. No szatan jest niesłychanie inteligentny. Do wróżek chodzić absolutnie nie należy, bo to szukanie nieszczęścia. Oczywiście horoskopy i wszystkie te nonsensy są nonsensami. Tak to jest. Niech miłosierny Bóg nas oświeci i weźmie nas w swoją opiekę i pomoże nam zrozumieć, co jest dobre, a co złe. Niech nas wszystkich Bóg ma w swojej opiece.